Ogniste demony na pewno się założę. Co to jest? Fajna skała. A, bo już się zaczyna. Widzę, są jakieś opustoszałe. Takie jakby popiołem pokryte ziemię. Bez żywej rośliny. Ognisty troll. Widać. Oj, ognista harpia. Widać, widać, widać wszystko. Po ich twarzach.
I mustn't stand around for long here.
Dobra, tutaj wbijamy. W końcu będzie to jakieś wejście, czy nie będzie, bo już sam nie wiem. Ale przecież powinno być. Nieprawdaż? Tu chyba. Jakoś. Na pewno będzie żywioł ognia, tak mi się zdaje. Ale prawdopodobnie tak. I to jakieś wejście. Ja nie widzę. O, tu chyba. W końcu. Wejście na ziemię nieczyste.
Stinking sulfur is wafting into my nostrils.
Dobra, teraz tam uciekamy. O, kupiec. Ognisty jaszczur.
My armor offers too little protection against fire.
Ma świnio. Siadź ziemię. O ty. Ale dostanie, super. Dobra, idziemy tam do kupca. Bo widzę tutaj kupca. To może jakieś miasto jest. O lol. Całkiem sympatycznie. Jep. Patrzymy, patrzymy, obaczamy wszystko. Ognisty jaszczur. Dobra, kit z tym. Trzeba tu jakoś przejść.
I'll get you yet!
O Jezu, naokoło, tak, tutaj, bo tu sama lawa jest. Dobra. 50. Dobra, idziemy naokoło. Ale to konikiem jesteśmy, co nam to szybko przejdzie. Nowe potwory w tym rejonie to ogniste trolle, ogniste demony i coś tam może być. I te ogniste jaszczury, harpie.
Widać, trzeba robotę, bo to wszystko lata i to wkurza ludzi. To jest lawa i dlatego nie lata. Dobra, pędzimy tam jakoś. Jezus, no. Ja, że tu nie ma nikogo. Żeby tu przejść. No to gdzie ja to weszłem? Dobra, sprawdźmy tutaj. O, zaraz będziemy. Dobra, idziemy tam, tu. Bacznie oglądamy wszystkie zakamarki. Dobra, dobra. Tu chyba jakoś mi się zdaje. O, widzę. Jesteśmy w końcu. Nie w tą stronę, super. Nie tutaj. No, chodźże. Jak tu wejść na wyższy poziom? Nie mówcie mi, że się tu nie da przejść. O nie, nie no, wkurzyłem się. Jezu, te teraz. Ale tych się jaszczurów nazbierało. Chryste Panie Nazareński. O Jezu. Dawaj no. Ty się w ogóle nie ruszasz. Ups. No, w końcu coś. Za coś. O, jest ten demon, tak. Mniejszy demon ognia. No. Tak. Ognisty troll. I ognisty jaszczur. O jest, tak, tak, w końcu. Jep. Jeszcze harpia została nam. Jest, znowu jakieś potworki następne. Ale nie jest ich też tak dużo. No gdzie ta harpia? Ta harpia jeszcze została nam. Dobra.
Oj. Znoszony naramiennik. Słabe, słabe. O, to będzie mocne. No, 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 no. Wchodzimy na konika. Dobra, będę chyba kończyć na odcinek. To już w następnym odcinku tutaj poszukamy. A więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!